I polegliśmy.
No też jakby nie było, PiS, na pewno PiS bardzo mocno chwycił reklamę na YouTubie. To były też miesiące, wrzesień, październik, gdzie na YouTubie wykręcano olbrzymie.
A ile to jest olbrzymie?
No wiesz co, ja mogę powiedzieć po sobie, że miałem największe przychody w okresie, kiedy była kampania wyborcza.
Mhm. A to wiadomo. Tylko pytanie, ile oni wyświetleń zrobili tym.
Myślę, no nie, no dobra, ja myślę, że dużo. Nawet rozmawiałem z innymi YouTuberami i kiedy ktoś wyłączył dla testu te reklamy polityczne, to cały AdSense spadał o połowę.
Mhm. Czy ja wiem, że reklama polityczna jest strasznie droga, tylko pytanie, ile to wyświetleń tak naprawdę generuje.
No ja też, no. Ale myślę, że dużo.
A ile rozumiesz przez dużo?
Myślę, że dużo. Ale no teraz jest pytanie takie, no bo pytanie jest, bo ja nie mam pojęcia, ile oni na to wydali, więc to jest ciężko mi powiedzieć.
Mhm. No miliony złotych.
No to zakładam, że miliony, tylko nie wiem jak dużo tych milionów, ale myślę, że bardzo dużo tych milionów.
No właśnie.
Ja wiem, że ty nawet sam byłeś w stanie wygenerować większą ilość odsłuchań i wyświetleń, nie mam żadnych wątpliwości, ale oni nie byli w stanie tego zrobić.
Tak, tylko oni tego nie potrzebują. Jak oni mają TVP, które tam ogląda wiadomości z milion, 2 miliony osób, to po co im ten internet?
Tak.
Właśnie pamiętam, to był chyba początek września, PiS ruszył z tą swoją kampanią, że w każdym powiecie inna reklama na YouTubie dotycząca PiSu.
Mhm.
I jak się wtedy dziennikarze zachwycali, jaki to profesjonalizm, jakie to są te naloty dywanowe w internecie. No ale kto to oglądał do końca te reklamy? Ile tego było? Za darmo można było, tworząc odpowiedni content, mieć porównywalne zasięgi w internecie, tylko trzeba było mieć coś w głowie. Oni zrobili nudne filmiki, wrzucili mnóstwo pieniędzy do internetu i myśleli, że wygrają wybory. No nie wygrali tych wyborów, przegrali.
To jest trochę na zasadzie tego, że jak masz dużo pieniędzy, to je rozrzucasz. Nie no dokładnie.
No i oni rozrzucili te pieniądze. Nie mówię, że można było to lepiej wydać, natomiast bym nie przeceniał tych ich reklam na YouTubie.
Ja nie przeceniam, ja po prostu mówię, że były. Że one faktycznie był taki zmasowany atak, że oni byli wszędzie.
Były.
I to bym tylko i wyłącznie zamknął w tym. To nigdy nie chodziło mi o to, żeby pochwalić to, tylko po prostu powiedzieć, że nie oszczędzali nawet w miejscach, w których tak naprawdę ta reklama nic im nie dawała. 2 miesiące temu mówiłeś, że jest za wcześnie, aby odpowiedzieć na takie pytanie, czy trzecia droga była taka świetna, czy wy tak kiepscy. Jaką masz dzisiaj optykę? Trzecia droga była dobra?
Nie, my byliśmy tragiczni.
Czy <laughs> ciężko było z wami nie wygrać?
Tak, to znaczy wyniki tych wyborów są dosyć jednoznaczne. Mniej więcej od marca w sondażach suma głosów, tych procentów na nas i na trzecią drogę, na początku jeszcze osobno PSL i Hołownia, była na równym poziomie, 21%.
Mhm.
I tak było mniej więcej do wyborów, cały czas 21%. I my nie mieliśmy przepływów z PiS-em, nie mieliśmy przepływów wyborców z Platformą ani z Lewicą, takie pomijalne. Przepływy my mieliśmy między trzecią drogą a nami. Na początku szło w naszym kierunku do lipca, a potem od nas do trzeciej drogi. Wyborcy nam uciekli do trzeciej drogi, nigdzie indziej. Więc Ewidentnie wyborcy uznali, że lepiej zagłosować na trzecią drogę niż na nas i mieli do tego naprawdę bardzo dobre powody. Ja się wielu z tym wyborcom nie dziwię, no bo zobacz. Chcesz na początku głosować na kogoś, kto nie jest z PiSu czy Platformy, nie lubisz Tuska Kaczyńskiego, pojawia się Hołownia z Kosiniakiem, myślisz, w sumie ten Hołownia jeszcze nie rządził, fajna sprawa, głosuję na niego.
Mhm.
Potem patrzę, ten Bosak z Mentzenem to są chyba fajniejsi, to będę głosował na nich, a potem się dowiaduję, że Bosak z Mentzenem to chcą zjeść mojego psa, <laughs> tak? Mają jakichś wariatów na listach z jakimiś najdziwniejszymi naprawdę teoriami spiskowymi. Potem co? Oni mówią, że jestem sprzętem AGD, jestem przedmiotem, w sensie kobiety, tak?
Mhm.
Bo nam wszystkie kobiety w zasadzie odpłynęły.
Tak.
Mniej kobiet na nas zagłosowało niż w 19 roku, co jest naprawdę mistrzostwem świata. I jeszcze na końcu coś bredzą o pedofilii, nie? I czemu na nich głosować? No ja naprawdę nie wiem. Więc ja się nie dziwię, że ludzie odpłynęli do trzeciej drogi, ale to jest tak miałki, nieinteresujący projekt ten Kosiniak z Hołownią.
Mhm.
Oni w zasadzie nic ciekawego nie mają do powiedzenia na żaden temat. Uruchomili sobie podcast, tam wszystkie gazety pisały, że o moim programie z Bosakiem to w zasadzie nikt nic nie powiedział. 20 chyba 7 odcinków nagraliśmy. Dużo wyświetleń to miało. To media cisza. A tamci nagrali dwa nudne programy, to o, nowa formuła, Hołownia z Kosiniakiem robią podcast, którego nikt nie chciał również słuchać, bo tam nie było nic ciekawego do powiedzenia.
Mhm.
Więc partia w zasadzie bez programu, bez jakichś znanych nazwisk, nagle zrobiła 14%, co pokazuje, że ludzie naprawdę nie chcieli głosować ani na PiS, ani na Platformę. Chcieli głosować na kogoś innego, kto ma w zasadzie jedną cechę, no nie jest kompletnym wariatem. No i niestety nie spełniliśmy tego kryterium.
<laughs> No niestety, niestety nie.